Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Dzieje się i to sporo. Wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski z Polskiego Stronnictwa Ludowego wygadał się w wywiadzie na antenie Republiki. Przyznał, że zapowiadana na dwudziestego drugiego lipca rekonstrukcja rządu nie odbędzie się w tym terminie. Możliwe, że zostanie przesunięta nawet na sam koniec miesiąca. Wiemy dobrze, co to oznacza. Koalicja jest w rozsypce i nie są w stanie się dogadać, a Tusk zdaje się być w totalnej panice. Posłuchajmy słów Zgorzelskiego.
No, do końca lipca nowy rząd powinien być zaprezentowany.
A, czyli już nie, niekoniecznie dwudziestego drugiego.
No, data jest średnio fortunna.
Okazuje się, że i ten późniejszy termin, o którym była mowa, stoi pod znakiem zapytania, ponieważ koalicja trzynastego grudnia zaczyna po prostu tracić większość w Sejmie. Potwierdziło się to między innymi w trakcie posiedzenia Komisji Finansów Publicznych, podczas którego miała zostać przegłosowana uchwała o udzieleniu absolutorium wykonanie budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. W trakcie głosowania okazało się, że koalicja rządząca nie ma większości. Przewodniczący, łamiąc regulamin, bezczelnie i bezprawnie przerwał głosowanie. Doszło do absurdalnej sytuacji. Najpierw padło pytanie o głosowanie nad absolutorium, po czym błyskawicznie ogłoszono przerwę, argumentując to potrzebą uzupełnienia uchwały. Zobaczcie ten jeden wielki cyrk.
Kto z Państwa jest za przyjęciem, za przyjęciem uchwały w sprawie absolutorium dla Rady Ministrów? Co?
Zrób przerwę.
Kto jest
Pięć minut przerwy. dwunasta trzydzieści przerwa. Bo musimy złożyć.
wniosek o przerwę?
Tak, do dwunastej trzydzieści, bo trzeba uzupełnić uchwałę.
Musimy, mamy wniosek o uzupełnienie uchwały, przychylam się do tego wniosku. Robimy przerwę.
Nie wolno przerywać głosowań.
Choć brzmi to groteskowo, nie jest to odosobniony przypadek. Na najbliższym posiedzeniu Sejmu, planowanym między dwudziestym drugim a dwudziestym piątym lipca, może się okazać, że obserwujemy początek zupełnie nowej sejmowej rzeczywistości. Rzeczywistości, w której większość zaczyna formować koalicja złożona z Prawa i Sprawiedliwości, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni oraz Konfederacji. Dla premiera Donalda Tuska to najczarniejszy możliwy scenariusz. Stanie się on bezsilnym premierem mniejszościowego rządu. Już teraz widać symptomy nowego układu sił. Podczas ubiegłotygodniowego posiedzenia Sejmu PiS, Konfederacja i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt kilkukrotnie głosowały wspólnie. Najgłośniejszy przypadek dotyczył poprawki Polski dwa tysiące pięćdziesiąt do ustawy o budownictwie mieszkaniowym. Poprawki, która umożliwiałaby obywatelom wykup mieszkań z zasobów komunalnych i państwowych.
Koalicja Obywatelska i Lewica się temu sprzeciwiły, ale głosy PiS i Konfederacji wystarczyły, by poprawka przeszła. Pomysł ten, zwiększający ekonomiczną wolność obywateli, poparły właśnie te trzy formacje. Przed kolejnym posiedzeniem Sejmu sytuacja się powtarza. Zarysowuje się ponownie wspólny front PiS, Hołowni i Konfederacji. Tym razem chodzi o projekt deregulacyjny, o którym w wywiadzie dla Polskiej Agencji Prasowej wspomniał poseł Ryszard Petru. Co zaskakujące, Petru przyznał, że jego projekt ma poparcie Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji. Koalicja Obywatelska jest przeciwna. Petru stwierdził, że jeśli zajdzie potrzeba, jego formacja zagłosuje przeciwko własnemu koalicjantowi. Donald Tusk w totalnej panice zdaje sobie sprawę, że partia Szymona Hołowni zaczęła grać na własny rachunek. Nie kryje frustracji i wściekłości, choć publicznie próbuje ubrać swoje wypowiedzi w dyplomatyczne słowa. Zapewnia, że dopóki nie dojdzie do jawnej nielojalności, będzie starał się stabilizować sytuację. Problem w tym, że niewiele może zdziałać. Przypomnijmy słowa Tuska, które wypowiadane były w zasadzie we łzach.
Michał Gramatyka mówi, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie miała wicepremiera Czarzastego czy nie?
No, w tej chwili na pewno nie ma o tym mowy. Znaczy w ramach rekonstrukcji rządu nie, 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 nie przewiduję stanowiska wicepremiera dla Polski. Nie mam zamiaru ani tłumaczyć, interpretować, a już na pewno nie tłumaczyć się za to, co robi marszałek Hołownia i, i ugrupowanie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Robią to, co uważają za stosowne. Mi się to nie podoba, przecież domyślacie się, ślubu nie braliśmy. Jeśli się okaże, że komuś nie pasuje, albo jeśli ktoś przesadzi, to się pożegnamy. Nie przekroczą pewnej granicy już takiej ewidentnej nielojalności wobec swojego rządu, bo przecież to jest także ich rząd, no to ja będę raczej starał się stabilizować sytuację, no bo czuję się odpowiedzialny za to.
Na razie współpraca PiS, Konfederacji i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt odbywa się doraźnie, ale niewykluczone, że niebawem stanie się stałym elementem sejmowej gry. Oczywiście nie wszystkie sprawy połączą te ugrupowania, mają one przecież różne ideologie. Ale wiele merytorycznych kwestii, takich jak mieszkalnictwo czy zwiększanie wolności obywateli, może je łączyć. Tusk, by zablokować ten nowy układ, musiałby przeciągnąć na swoją stronę aż dziewiętnastu posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. To praktycznie niewykonalne. Klub ten liczy obecnie trzydziestu jeden parlamentarzystów, z czego jedynie dwunastu realnie stoi za Hołownią. To oznacza, że Hołownia ma potężną kartę przetargową. Jeśli jego pomysły nie znajdą poparcia w jego obecnej koalicji, może sięgnąć po głosy PiS i Konfederacji. W efekcie Donald Tusk staje się premierem rządu mniejszościowego, co może być już widoczne podczas najbliższych obrad Sejmu. To pokazuje skalę erozji jego władzy i zapowiada fundamentalne zmiany w polskiej polityce. Czy nowy rząd złożony z obecnej opozycji jest możliwy?
Raczej nie, nie leży to w interesie ani PiS, ani Konfederacji. W interesie Polski jest wybór nowego parlamentu. Prawdopodobnie nie dojdzie do tego jesienią, bo posłowie nie zgodzą się na samo rozwiązanie Sejmu. Jednak jeśli koalicja trzynastego grudnia nie będzie w stanie uchwalić budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, prezydent Karol Nawrocki może mieć wolną rękę, by rozwiązać parlament zgodnie z konstytucją. Niepokojące jest również to, że w obliczu tej politycznej turbulencji Donald Tusk coraz częściej ucieka się do działań o charakterze czysto wizerunkowym. Zamiast realnych reform czy rozwiązywania problemów obywateli, premier organizuje konferencje, na których wygłasza ogólniki i zrzuca winę za paraliż państwa na wewnętrzne nieporozumienia i czas przejściowy. Tymczasem coraz więcej Polaków dostrzega, że to nie chwilowa zadyszka, ale głęboki kryzys przywództwa, który może zakończyć się polityczną katastrofą dla obecnego rządu. Co gorsza, narasta presja także wewnątrz samej Koalicji Obywatelskiej. Posłowie z zaplecza Tuska nie kryją złości, że zamiast budować stabilną większość, premier pozwala na rozpad sojuszu i publiczne upokorzenia. Coraz głośniej mówi się o buncie centrystów, którzy mają dość ignorowania ich głosu przez skrajnie lewicowe skrzydło K O. To może doprowadzić do jeszcze głębszego pęknięcia wewnątrz ugrupowania, a w konsekwencji całkowitej utraty spójności programowej. Z kolei Szymon Hołownia, zamiast tonować nastroje, zdaje się rozkoszować nowo zdobytą siłą polityczną. Jego wypowiedzi stają się coraz bardziej zaczepne, a zachowanie demonstracyjnie niezależne. Widać wyraźnie, że szykuje grunt pod przyszłe samodzielne decyzje. Dla Hołowni to moment, w którym może przekuć wątpliwości i niezadowolenie wyborców w realny kapitał polityczny, szczególnie jeśli zacznie być postrzegany jako stabilizator nowego, centroprawicowego ładu. Wszystko to prowadzi do jednego wniosku. Polska wkroczyła w fazę głębokiej rekonstrukcji sceny politycznej. Koalicja trzynastego grudnia praktycznie przestała istnieć, a nowa układanka, choć jeszcze nieformalna, już dziś realnie wpływa na proces legislacyjny. W najbliższych tygodniach możemy być świadkami przełomu. Nie poprzez spektakularne ogłoszenia czy wiece, ale ciche zmiany głosowań i nieoczekiwane sojusze. A to, jak wiadomo, często zwiastuje rewolucję. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.